Hyper Scape. Jeszcze parę dni temu nikt z nas nie wiedział, że coś takiego może istnieć, dopóki wczoraj Ubisoft nie zapowiedział swojego najnowszego, bardzo ciekawego tytułu, o którym i tak nie wiadomo jak na razie bardzo wiele, aczkolwiek już na dniach to się zmieni. Czołem, czołem, Kromka z rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z nowości, z kolejnej gry typu Battle Royale, o którą nie prosiliśmy, ale być może potrzebowaliśmy. Moi drodzy, zapraszam serdecznie do ocenienia materiału po jego obejrzeniu. Dajcie mi też znać, co sądzicie o tym wszystkim, o czym wam dzisiaj powiem, a będzie dosyć enigmatycznie. Pragnę wyrazić swoją radość oraz zaszczyt, jakie odczuwałam i odczuwam, dostrzegając iskrę świetności w legendarnym dziele Matthew Eiffla, a następnie prowadząc je od samego zalążka aż po globalną hipersieć, jaką stanowi Prisma Dimension dziś. Jakże daleko zaszliśmy od wczesnych badań Eiffla nad bezpośrednią stymulacją neuronów do bycia globalnym, międzynarodowym liderem w dziedzinie technologii, mediów oraz usług. A wszystko to osiągnęliśmy dzięki naszemu personelowi z całego świata, składającego się z wykwalifikowanych, pełnych pasji osób. Co więcej, nie mogę się już doczekać, aby wkrótce podzielić się ze wszystkimi kolejną wersją naszych przełomowych osiągnięć. Nie, moi drodzy, nie jest to jakaś marketingowa papka pewnego prezesa z realnego Ubisoftu. Wręcz przeciwnie, jest to wypowiedź pani prezes doktor Ivy Tan, która bardzo tajemniczo wdraża nas w świat najnowszego tytułu ze stajni Ubisoft. Tak jak wam wcześniej wspominałem, jeśli wierzyć przeciekom między innymi z Twittera, Hyper Scape jest to najnowsza gra typu Battle Royale Triple A, czyli można powiedzieć, że dosyć sporo pieniędzy, jak i czasu w nią zainwestowano i ma to być Battle Royale z gatunku tych szybszych, tych bardziej dynamicznych. Ma to być tytuł darmowy w świecie lekko futurystycznym, zarówno na pecety, jak i konsole. Według przecieków premiera gry przewidziana jest na dwunastego lipca, natomiast już za trzy dni najprawdopodobniej dostaniemy możliwość zagrania w Open Beta tego właśnie tytułu. W Prismie tworzymy ważne połączenia obejmujące cały świat i zapewniające możliwość rozwoju. Wyznaczamy nowe granice, dzięki czemu możliwa jest opieka, edukacja i budowa więzi wśród społeczeństwa. Projektujemy technologie, które przekraczają ograniczenia tego świata i zapewniają możliwość ucieczki do nowych wymiarów. A wszystko to robimy dla Ciebie. Naszą misją jest zapewnić Ci unikalne szanse rozwoju i rozkwitu w dzisiejszym pełnym wszechobecnych połączeń świecie. Świecie nieskończonych możliwości, świecie czekającym tylko na odkrycie. Pozwól, abyśmy cię tam zabrali. Osobiście bardzo podoba mi się taki fabularny wstęp, który jest tworzony na stronie prisma dimensions kropka com.
do której strony oczywiście Was zapraszam, gdzie sami możecie się zarejestrować, bo tak jak wspomniałem już drugiego lipca Prisma Dimensions, czyli ta taka wyimaginowana firma, z radością udostępni nam pierwszą wersję Hyper Scape. Przygotuj się na wizytę na skąpanych w świecie neonów ulicach pierwszego na świecie wirtualnego miasta, Neo Arkadii. Pamiętaj jednak, że kiedy się tam znajdziesz, lepiej nie stać zbyt długo w jednym miejscu, jako że uzyskanie przewagi nad rywalami będzie wymagało skorzystania z każdego dostępnego atutu. Do czasu ostatecznego starcia przetrwają jedynie najlepsi zawodnicy. Odniesiesz zwycięstwo, czy padniesz ofiarą niebezpieczeństw Hyper Scape? Na godzinę dwudziestą dwadzieścia dwudziestego dziewiątego czerwca w internecie pojawiły się dwa screenshoty jak na razie z tego tytułu, które ewidentnie pokazuje, że będziemy tutaj mieli raczej do czynienia z taką grafiką bardziej, tak jak zresztą było wspomniane, futurystyczną, ale z grafiką bardzo, bardzo przejrzystą, która mnie osobiście odrobinę przypomina Valorant. Oczywiście jest ona mniej kreskówkowa w cudzysłowie, jeśli można tak to nazwać, ale te karabiny, te bronie, szczególnie na pierwszy rzut oka z pierwszej osoby na tym pierwszym screenie, wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Samo miasto i otoczenie wygląda nadzwyczaj realnie, co napawa mnie optymizmem, bo ja raczej poza Apex Legends takich mega, mega futurystycznych i bardzo udziwnionych, nie z tego świata w cudzysłowie, historii nie lubię. To, co też ma wyróżniać Hyper Scape, ma być podobno bezpośrednia integracja z samym środowiskiem streamerskim, a konkretnie z czatem. Czyli na przykład jeżeli ja będę grał w Hyper Scape, to wy jako czat możecie reagować w odpowiedni sposób, sprawiając, że w grze albo będzie mi łatwiej, albo będzie mi trudniej, albo będę spotykał jakieś dobre rzeczy, albo teoretycznie jakieś gorsze. Drugi screenshot natomiast bezpośrednio pokazuje nam taki jakiś dziwny rzut z góry na pewnego rodzaju skrzyżowanie, na wszelkiego rodzaju zabudowania, no i mamy trzy jakieś teoretycznie umiejętności danej postaci, czyli Moon Gravity. Podejrzewam, że to jest kwestia tego, iż będziemy mogli teoretycznie wyżej skakać, Speed Up, czyli przyspieszenie naszej postaci oraz kryształy zdrowia, czyli po prostu podleczenie. Jak na razie wygląda to dosyć ciekawie. W ciągu najbliższych dwóch, trzech dni będziemy widzieć zdecydowanie więcej, także moi drodzy, przygotujcie się na to, że na pewno coś wam na ten temat opowiem. Jestem natomiast ja najbardziej zaciekawiony tym, w jaki sposób Ubisoft przedstawi nam ten świat, czym on się będzie różnił od takiego zwykłego świata z dotychczasowych Battle Royale, no i w czym cały tytuł będzie przede wszystkim świeży, bo musi wnosić coś nowego, aby wybić się już na tym naprawdę, naprawdę ustabilizowanym, tak mi się przynajmniej wydaje, rynku gier z gatunku Battle Royale. Także moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzach na dole, co myślicie na ten temat. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nikt was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.